Zapraszam na film o wszystkich kątownikach, jakie ja posiadam. No i tak, każdy ma swoje przeznaczenie. Wiadomo, że jak jest, załóżmy, gdzieś potrzebujemy mało miejsca mamy, to będziemy używać tego małego. Dodatkowo ten ma jeszcze tak zwany y, liniał włosowy, także jeszcze możemy go wykorzystać w ten sposób do sprawdzenia szczeliny. Ten kątownik to był robiony po prostu z kawałka e, materiału. Najpierw był obfrezowany, a później wyszlifowany, ustawiony jeden bok na kątownik na szlifierce i przeszlifowany drugi. I później w stosunku do tamtego zrobiony ten bok i ten. No i taki, zanim miałem te wszystkie, to te właśnie, to były tylko te dwa miałem. Później gdzieś kupiłem y, takie kostki stalowe, mam takie o różnych kątach. Ja akurat ta ma kąt prosty. Też się przydaje i leży razem z tymi dwoma małymi w szufladzie. Później był ten kątownik, taki no, widzicie, troszeczkę popryskany, bo to przy spawaniu czarną, przy spawaniu elektrodą tak się czasami dzieje, jak jest i gorsza elektroda. No ale ma tutaj ucho do zawieszenia i też bardzo przydatny. Kolejny kątownik to już ten widzieliście pewnie też, no ale jak już o wszystkich, to o wszystkich. Ten też jest bardzo przydatny, bo jest ciężki, jak się spawa, coś się ustawi tu pomiędzy tymi y, ramionami, do, dosunę jakąś ciężką kostką, to nie ma możliwości, żeby się przesunęło pod wpływem elektrody. No i teraz o dwa najnowsze, to ostatnio dostałem w prezencie takie dwa. Jeden, że można postawić, widzicie? Też możliwość zawieszenia. No i drugi taki, to jest z blachy piątki, to jest, to jest nierdzewka, to jest nierdzewka i to jest nierdzewka. A te pozostałe to są z czarnej stali. Ten jest jeszcze dodatkowo hartowany. No także wszystkie się na pewno przydadzą w warsztacie. Jeszcze gdzieś tam jakieś, jakieś takie z tych małych gdzieś jeszcze mam. No ale rzadko ich używam tutaj chyba w domu. Te będą wszystkie sobie leżały w warsztacie albo wisiały. Dziękuję.